Witamy w kolejnym filmie. Mam dwie śmierci, a ona osiem.
Przepraszam za cięcie, ale musiałam iść do sklepu, musiałam zrobić. I właśnie.
Twój odcinek to w ogóle się skrócił. Ty nagrywasz to jakieś pięć dni.
No ma szesnaście minut, no musiałam iść, no.
Nagrywasz to jakiś miesiąc później. Może nie...
Co?
Nagrywasz to jakiś miesiąc później, może nie cały, ale no.
Dobra, cicho.
To mnie nie obchodzi w ogóle. O, czat.
Co tam piszesz?
O mój Boże, jestem w windzie.
No.
Dobrze, a kiedy my jedziemy windą, to wy macie... O, jesteśmy już. Poczekaj. Ej, Milena. Stój, nie laguj.
Mogę tu wejść? Mogę tu wejść.
Tak, możesz wejść do windy.
To już.
Dobra, ej, popatrz na mnie.
Ma, ma, nie masz ręki, parę masz odciętą rękę.
Jak nie mam ręki, co?
<laughs> Masz odciętą rękę, w sensie masz, ale masz odciętą.
A ty myślisz, że wyglądasz lepiej? Fajnie, słysz, słyszysz to? Popatrz tu. Tu. Alerabat. Przerywam film, aby zareklamować wtyczkę alerabat kropka com, bo nudzi mi się w życiu. Yy, alerabat to świetna wtyczka, która umożliwia, która umożliwia kody rabatowe, właśnie tak jak sama nazwa mówi. Zresztą będzie potem za chwilę. Możecie tego użyć w AliExpress, MediaExpress, jak sobie chcecie na przykład jakiś telewizor albo sobie kupić komputer, R T V Euro A G D, ale też Kaufland, właśnie Biedronka, takie sklepy, ale jest też Adidas, możecie sobie kupić na przykład fajnego buta, żeby się w szkole pochwalić, w pracy, gdziekolwiek tam jesteście. W Empiku można, więc że można sobie kupić jakąś zarąbistą książkę i ogólnie wiele więcej, ale to nie są w ogólnie wszystkie. Tego jest dużo, dużo więcej. I no. Tutaj na górze, jak się przejdzie, to można też wyszukać chyba. Hmm, karty podarunkowe właśnie. Właśnie i tu jest alerabat kropka com. Najlepsza okazja w internecie. Jest właśnie dobrym serwisem. Można kupić taniej i bez wychodzenia z domu. Właśnie przez internet. Promocje, obniżki, rabaty. Właśnie taniej macie wszystko zarąbiście. Jest właśnie ten cashback i przecenki można sobie zabrać ładne. I aktualna i sprawdzona oferta, czyli nie, że nie będzie takiego czegoś, że bierzecie, że no, że bierzecie jakiś cashback, a tu się ok-, na ileś tam procent, a tu się okazuje, że dostajecie totalnie mniej, więc no. Więc wejdźcie w, w ten, wejdźcie w link w opisie i pobierzcie darmową wtyczkę, alerabat. <laughs> Dobra, nie wiem. Dobra, chodź tu. C kucanie, dobra. Oczywiście internet.
A po co bierzesz ten klucz?
Bo chcę zobaczyć, jak się to... Dobra, to ja... Sam się zabrał, dobra.
Muszę, muszę coś jeszcze zrobić.
Ja też chyba muszę podpiąć swój internet.
Weź, no nie.
No, suń się! Ale weź poczekaj.
Dobra, sobie.
Ostatnia wieczerza.
O.
Dobra, ja chcę sprawdzić, splądrować szafkę, żeby coś sprawdzić.
To nie dotyk, więc otworzyć drzwi.
Dobra.
Dobra.
Okej, dobra, ruszasz się już płynniej. Dobra, ja chcę splądrować tą szafkę.
Ja też chcę.
Ale czekaj. Czemu nie mogę jej otworzyć w ogóle? Możesz mi...
Nie otwierasz i zamykasz.
Naprawdę? A to ty jej nie otwierasz?
Tak. Nie.
Yy, dobra, poczekaj, podepnę swój internet.
Tak, jeszcze mam tą pierwszą.
Ona sama się otwiera i zamyka. Czy to ty?
Tak, bo teraz to ja robię.
Dobra, idź sobie! Idź. Yy, teraz działa normalnie. Dobra, idziemy dalej. Wyjdzie w prawo.
Bo to są zniszczone drzwi.
A, dobra. Broken doors. Mm. Musisz włączyć prąd.
No to szukaj drzwi, to nie chuj.
No włączyłem, yy, włączyłem. Znalazłem.
Idziemy.
A to jest tu to, czego poszukujemy. A nie, jednak nie.
Idziemy.
Co?
Idziemy.
A co to mieliśmy tylko pociągnąć?
Tak.
A dobra. No to tam nie ma po co iść.
Nie.
Dźwignia jest zawsze w tym samym miejscu.
Nie. Drzwi numer sześć.
Ej, mam zapalniczkę.
O, to dobrze.
Jakbyś się patrzyła lepiej, to byś też znalazła. A nie tu?
Mam krzyż.
Masz krzyż? Dobra, to go chowaj, nie wyciągaj go.
Wiem.
Przyda się kiedy indziej. O nie. Patrzy dookoła siebie. A czekaj, mam ten! Mam zapalarę. Dobra. Chodź. Coś szepta właśnie. Ten gnój. Patrzy dookoła siebie. Pod nogi. O, dobra. Chodź. Wiesz, co to byś sobie ze mnie zrobiła? Ale patrz na te numery. Trzynastka. Trzeba szukać też...
Chowaj się, chowaj się.
To się szafa nazywa. Jezu, wywaliło się to coś.
Co to jest? Czekaj, bo tu będzie zapalniczka, jak to
Ja i tak mam już, więc nie wiem po co mi to...
To wiem. O, latarkę ją.
Latarka w ogóle, dobra. To bierz ją.
Jak znajdziesz baterię, to mi powiedz.
A do niej są w ogóle baterie? O.
Tak.
O, plaster. Czekaj, zmarnowałem ten plaster?
Nie, ja go wziąłem.
A.
Bo miałem chyba mniej życia.
A dobra, to dlatego ja go chyba nie mogłem użyć. Nie.
dwudziesty pierwszy.
Ale to niby widziałem.
Mamy się schować, czy nie?
Nie wiem, jak będzie... O, wow, pająk! Ej, pająk mi na mordę wyskoczył, co to było niby? Od kiedy w tej grze są jakieś pająki?
Ale które były drzwi?
O.
dwudzieste pierwsze były.
A co, jest tu ten?
Nie, ale pamiętam.
Dobra.
Czyli tu.
Czyli dwudziestka dwadzieścia dwa, dobra.
Chowaj się.
Wiem. A.
Weź. <laughs>
Dokończę tą podróż sam, jak cię coś zabije. No jedź szybko, bo... Dobra, byłaś. Co to puka? Ty słyszałaś? Dobra. Chodź. A jak można, można jakoś zapalniczkę załadować? No, naładować.
No baterią.
Zapalniczkę?
A, ba, a, to nie.
Chowaj się.
Chowaj się. Jakaś szafa, no nie.
No, miałaś jedną bliżej, myślałem, że to ty do niej pójdziesz.
Myślę, że ty do nie pójdziesz.
No ja właśnie poszedłem do innej, bo to... A, co to? Jezu, zjeść mnie chciało już to coś. Ale miałem takie plamy na mordzie.
To już.
Dobra.
E,
Znowu coś tupie. Dobra. Da.
i na którym drzwiach jest ucieczka przed tym czymś?
Eee, chyba, nie wiem.
Znaczy, jesteś chowaj się.
Chowaj się! Albo nie. Co to? Oczy się zaczynają, niedługo będziemy.
Nie.
Ty znowu pukało.
Parek, muszę wyjść na chwilę. Szybka akcja.
Jeszcze tu stoisz.
Jestem.
Dobra, chodź. I nie wiem, czy to nie będziemy przed tym zwiwać.
O tak, na pewno.
Nara. No, to idź. Ja sobie poczekam. O fuck. Okej, to nara. A, ja też muszę! Tepnęło mnie.
O.
Na lewo, na lewo.
Na prawo! Zabiło mnie.
Na lewo.
W końcu było na lewo czy na prawo?
Na lewo.
A myślałem, że nie będę musiał przed tym zwiedzać. Dobra, jeszcze raz. Złapany przez sneak.
Masz to po polsku?
No, a co ty masz po angielsku?
No tak.
To sobie przewiń ten. Zagraj znowu. No już, czego chcesz? Czego chcesz, gnoju?
Uj.
No już ci daję, gnoju. Eh. Wielko sobie w łeb wytkaj. A nie mogę. To chodź, idziesz ze mną. Popatrz te na tego pięknego człowieka. To mój przełożony. No. Trzynastka. Czternaście.
Schowaj się.
Wiem. O! Nie, bałem się, że mnie zaraz to coś w szafie zabije i wyszedłem, a tu teraz i słyszę, że on jedzie. Dobra.
Dobra, poczekaj, bo tu jest ten.
Co? A nie widziałem. O, ile kasy? Myślałem, że bateria na początku, ale nieważne. W sumie nie wiem, jak wygląda bateria tutaj jeszcze. O!
No, jakbyś się popatrzył, to też nie wiem.
Nie widziałem. E, dobra, jak zna... E, e, daj mi sprawdzać z szafki, bo muszę znaleźć plasterek.
No ja też mogę sprawdzać szafkę.
O, znalazłem!
Po prostu ci nie zabiorę.
Dobra. Dobra. Tu nie powinno być klucza? To jest.
O, tu jest.
Dobra, mam. dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem.
Nie patrz się! Znowu mi klucz zestrzelił.
Dobra.
trzydzieści. Dobra. Dobrze, że, dobrze, że poszłaś tam. Bo tu były fejkowe drzwi. Trzydziestka tu też była. No. Ja właśnie się zastanawiałem, tak chciałem ci powiedzieć, żebyś się nie ruszała, bo tutaj są dwoje, dwoje drzwi. Ja prawie tą trzydziestkę wlazłem. I tak ogarnąłem, że chyba dwoje, ale nie. No, chodź. trzydzieści teraz.
To jest ten. Boże, schody w dół.
Włączaj, włączaj światło.
O, gdzie jesteś?
Tu.
O.
Wszędzie może być krzyż. No tu.
Natürlich!
Tu. Jezu. To nie ma numeru. Czego my tak właściwie szukamy?
Klucza.
Serio?
Mam plaster. A w sumie sobie wezmę, nie zaatakuję. W sensie nie jakoś mi dałem.
A. Tam, a popatrz się na moje życie, mam prawie połowę.
Gdzie? Weź to też.
Halo, no czemu nie mogę tego otworzyć, no? Zapalniczka mi zdechła. Gdzie jesteś?
Mi świeczka.
Dobra, to trzeba szukać po ciemku.
O, dobra.
O! Świeci się. O! Jak się nie znajduje, to to, to potem...
Ej, Patryk, ty słyszysz to?
Co?
Tę muzykę.
Ta, ej, ale jak tam się światło świeciło, to my też nie wzięliśmy.
Ej, nie chciałam.
To my też nie wzięliśmy tego klucza, jak tam się światło świeciło, albo czegokolwiek, co gra chciała, żebyśmy wzięli.
Nie.
No, ej, daj mi to, no.
Mhm.
No, trzymaj to!
Co zrobiłem?
Okej.
Chowaj się.
Wiem, idę tu. Chociaż nie.
No chodź, chodź tu.
Teraz. Bo czasami...
Okej.
I właśnie dlatego czekałem.
Dobra, wyszłam na szczęście szybko.
Dobra, tutaj są te szafki.
E, masz? Nie, nie masz nic. E, bo ja nie wiem, gdzie mam iść.
Tu.
O, tu.
Nie wiem, nie widzisz światła?
Nie.
Te drzwi są otwarte, on jakoś musi wyjść też. A to co?
O, tu. No tu będzie albo szafka, albo, albo ten.
Szafka i trochę kasy, którą mi oczywiście zrąbałaś.
E, chodź, proszę.
Na pewno?
Trzeba też.
To chyba nie było takie mryganie. No to nie było mryganie, że trzeba iść. Cho. Fuck, otworzyły się drzwi i po prostu ten... Nie mamy żadnej nic do świecenia, chodź. Tu, tu się świeci.
Gdzie jesteś?
Idź do światła!
Nie widzę nigdzie światła.
Jezu. To idź gdziekolwiek.
Idę za tobą.
To teraz nagle mnie widzisz.
No już straciłam cię.
Jezu, zawróć po prostu, idę w drugą stronę.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Kto?
Pająk, o tu jesteś. Aha.
Co?
Mam mało życia.
Dobra, szukam.
Wyszedłeś już?
Nie! Sam se psikaj!
O, jestem.
A! Gdzie?
E, idź od drzwi jest.
No dużo widzę.
Spadaj, gnoju, a nie! Dobra, jestem przy drzwiach pierwszych.
No i idź prosto.
A, okej, to tak to wyglądało. Potrzebuję y, plaster. Tutaj ten. Znowu nie strzelałem jeszcze. O, znalazłem, dobra. Tylko że teraz dalej mam mniej niż połowę. Dobra, i mnie ten gnój zabije. Dobra, idź do... Nie, czekaj, poczekaj. Tu jest trzydzieści siedem i czterdzieści osiem.
trzydzieści osiem, trzydzieści siedem
No takie też mam wrażenie.
ale nie jestem.
Sprawdźmy nagranie, co? Dobra, nie no, ale...
Dobra, idę do ciebie. Dobra.
Dobra.
I nie wiem, czy mamy wejść do szafy.
Czy nie mamy jak już chyba? Już nie, nie walić. Niedługo będziemy prze- zbiewać przed tym gnojem. Weź poczekaj, bo muszę też się przygotować na ucieczkę jak już. Jezu, no nie! Idź do przodu. A nie, nie można. Jezu, gdzie... Gdzie to... Tu, tu chodź. Tu. Chodź po prostu przez korytarz. Dobra, jest. I... Nie, dobra, nie mamy się schować. To były też takie fejkowe. Chyba.
E, chyba będziemy zwijać przed nim. Chodź. No, tak.
Dobra, weź poczekaj.
Przecież czekam na ciebie.
Dobra, chodź. Zasuwamy.
Coś
Jakbyśmy mieli teraz krzyż.
Bo ma
Dobra.
Dobra.
Palec na shifcie. Nie, shifta mam ten. Na shifcie kucam. Dobra, na lewo. A potem prosto. Musisz uważać na łapy. Ale, albo dobra, jednak trzeba uważać. Dobra, zwiałem. Chowam się jeszcze w szafie, dla pewności. Mam strasznie mało życia.
Mój Boże.
Muszę znaleźć plaster. Ale poczekaj, muszę szafki. Ale nie zasuwaj tak, poczekaj.
Ja się boję, nie wiem czego, ale się boję. Czym to się?
No, od...
Ale mam lagi.
Co to? Globus? Wait, bo tutaj...
Pokój numer pięćdziesiąt, super gościu! Do pięćdziesiątki!
Poczekaj!
Otworzyłam mi stąd.
Poczekaj, no! Zlagowałaś mi... Ty gnoju! Ty gnoju śmierdzący!
Co ja zrobiłam?
Po co do nich w ogóle podeszłaś?
Bo nie wiedziałam, że to otworzy tego.
Po co w ogóle podeszłaś do drzwi? Teraz musimy przed nim uciekać i zbierać coś.
Ja nie wiedziałam, że on... On nie
Po co w ogóle podchodzisz do drzwi?
Musisz tego szukać, żeby ci nie złapał. Tutaj. Znalazłem kartkę jakąś. Musimy połączyć. Yy, jakaś yy, książka z cztery. Mam kod jakiś. Musisz go znaleźć. Nie wiem, czy to nie kod do drzwi. Fuck. Jezu, teraz ja mam tak, tyle życia, że jak mnie trzaśnie, to umieram. Chowaj się. On tam chyba pilnuje drzwi. Dobra, mam kod jakiś i książka numer cztery. Popatrz. Tu, patrz. Cztery.
Parę idzie on tam.
Dobra, już wiem. Yy, tu są szlaczki, które pokazują ten, znaczki, które oznaczają liczby. O, wiem, widzę, bo mnie zauważył. Szafa, szafa, szafa. Czemu jest tylko jedna szafa? Goni ciebie teraz. Chowaj się do szafy jakiejś.
Musisz mi powiedzieć, gdzie on jest, bo ja jestem przy szafie, przy schodach. W szafie przy schodach.
Tej?
Ej, no nie.
Znalazł mnie. Co?
No to...
Eee, ta w sumie.
Chodźmy, zobaczcie, jak wygląda tutaj szafa.
No i tu miałaś wejść najwyraźniej. No, no i tu mia...
No i to.
No. I ja miałem kartkę z kodem. Głowę ci odrąbał!
<laughs> Co jest?
Zaraz jak jestem.
Dobra, muszę...
Uuu, ale fajnie, kraty są nie, nie, niematerialne. dwadzieścia trzy.
Aha.
Babo, tu była też dwudziestka trzy. Jakbyś tak przylazła, to by ci to. O fuck! Dostałem twoją zapalniczkę!
Akurat to się będzie... Ej, co tam?
Dobra, chodź.
Chowaj się.
Oh, fuck. Dobra.
Robisz.
Szafy szukam! Umarłem.
Serio.
Nie ma szafy!
Tutaj przyszedłeś.
Bo mnie gdzieś wyrąbało, myszka chyba zaś mi się obróciła!
Pewnie, zwal na kontroler.
A więc nara.
Use my Byakugan. I'll be anything you want. Cutie, furry, knuckle girl. Ooh, loli, yandere. Made a demon tsundere. Big boobs, king size, colored hair, big eyes, hot like fire, cold like ice, kawaii, sweet.